Zuzanna Ginczanka. Wyjaśnienie. To mogło stać się w łatwy sposób, w tym cały sęk i sprawa cała, gdybyś mnie kochał. Nic ponadto. Lub gdybym ciebie nie kochała. Wyjaśnienie drugie. Żeby rzecz wyjaśnić wreszcie tak czy owak, tak czy siak, kiedy spytasz, czy mnie kochasz, powiem tobie nie i tak. Powiem tobie po namyśle, nie na oślep, byle jak. Mówiąc nie, rzecz jasna, skłamię, by nie skłamać mówiąc tak. Mówiąc tak, zaś skłamię po to, by nie skłamać mówiąc nie. Mam nadzieję, że już teraz nie zrozumiesz słów mych źle. Do pana, który zwykł mnie pytać, z kim pani flirtuje. Gdyby mnie częściej pan widywał, to wszystko widziałby pan jaśniej i może wreszcie by pan spostrzegł, że z nikim innym. Z panem właśnie. Do innego. Panu zakochać się łatwo, lecz kochać trudniej. Cóż, zgoda. To jeszcze nie takie straszne właściwie. Żadna przeszkoda. Byłoby łatwo mi pana kochać pomimo tej wady, lecz się zakochać nie mogę. I na to już nie ma rady. Do zazdrosnej. Gniewniejszym byś patrzyła okiem, gdybyś i jeszcze to wiedziała, że nie uwiodłam tobie męża. Lecz gorzej, wcale go nie chciałam.